Siemanko widzowie, w tym filmie y, pokażę wam najlepsze ustawienia do Fortnite'a i też moje ustawienia. Y, no to chyba już możemy zaczynać. Jeśli chodzi o grafikę, to zależy to najbardziej od waszego kompa albo telewizora, zależy na czym gracie. Y, no jak to wytrzyma, bo jakby ja mam trochę słabego i ja sobie ustawiłem na sto sześćdziesiąt i tutaj ogólnie takie mam ustawienia. No i grafika y, od jasności to od was zależy, bo tu jest ściemnianie, a tutaj ja mam ustawione na maksa, żeby było wszystko dobrze widać. Kontrast interfejsu to jest jakby... A, w sumie to nie wiem, to jest chyba takie jakby od lewej i prawej takie jasła, y, kurde, y, światła, bardziej takie mocne. Tryb dla daltonistów to tutaj jak sobie chcecie, to możecie coś tam wybierać, yy, znaczy jak jesteście daltonistami, ale jak nie jesteście, to chyba nie. <laughs> I to ja, ja będę mówił o wszystkim. Intensywność kolorystyki dla, i dla daltonistów to jest to samo. W sensie nie jest to samo, ale wiecie o co chodzi. Rozmycie podczas ruchu. Yy, rozmycie podczas ruchu to jakby poz-, tutaj przeczytałem, pozwala osiągnąć płynniejszą animację, ale niektórym przeszkadza ten efekt, więc wyłącz go, jeśli będzie ci niedobrze. No, czyli to od was zależy, jakby czy wolicie mieć tak bardziej płynnie, czy nie. Para, paralaksa interfejs użytkownika to y, niektóre menu, na przykład sklep z przedmiotami, mogą używać efektów paralaksy. Y, wyłącz te opcje, by te efekty pozostały statyczne. Y, nie wiem, co to są paralaksy, to nie powiem. I jakość grafiki to o tak, domyślne układy jakości, to tam jak sobie chcecie robicie. Y, an, an, anti-aliasing i super rozdzielczość. Y, tu jakby pewnie, nie wiem, ale tu chyba chodzi też wszystko o tam grafikę. Y, to jest super rozdzielczość czasowa, czyli też najbardziej takie trzy D, wiecie o co chodzi. Dynamiczna rozdzielczość trzy D to też takie coś. Wirtualizowana geometria na, na night to jest kurde, nie wiem, jakaś matematyka wyższa, nie wiem. <laughs> Jakość cieni. Yy, jakość cieni. A, to czyli to są jakby jakie, jakieś cienie. Ja sobie chyba włączę na średnią. Jednak, yy, żeby mieć takie trochę cienie. Yy, wiecie o co chodzi, że jakby jak jesteście pod jakimś drzewkiem, a jest słońce, to macie takie cienie. Oświetlenie globalne wyłączone to jest yy, Dużo, dużo czytania, ale zapewniają dużo wyższą jakość grafiki. Lecz mogą pogorszyć, pogorszyć wydajność, więc ja mam włączone na włączone na wyłączone. Dobra, niech będzie włączone na wyłączone. Ja, ja tak mam, bo ja nie mam jakiegoś super kompa. Odbicia. Y, jakość odbić y, określa rozdzielczość i dokładność odbić, to nieważne. Odległość widzenia to jest y, jakby od waszego skina, jakby dalekość tego widzenia, wiecie, o co chodzi. Jakość efektów ja mam niska. Yy, jakość przed przetwarzania końcowego ja sobie włączę na średnią. Zaawansowane ustawienia grafiki. No i tutaj wszystko macie, te liczby klatek na sekundę, ja sobie to włączę. Używaj debugowania, yy, debugowania po błędzie karty graficznej. Yy, tutaj te wszystkie jak tryb niskiego opóźnienia, to jest wszystko od grafiki. Nie trzeba i te wszystkie dźwięki. Mhm. Czat głosowy. Ja mam, zależy od was, bo tylko znajomi albo wyłączone. Tu macie taki czat głosowy, zgłaszanie głosowe zawsze włączone. Sposób użycia czatu głosowego i tutaj albo aktywacja przyciskiem, albo wyciszone w ogóle, yy, albo mikrofon stale włączony. To tam ma te kabelki chodzi, yy, powiadomienia czatu głosowego, yy, czat tekstowy, tutaj ja mam wyłączony. Zgłaszanie, znaczy to zależy czy od, wa- od was, czy chcecie. Yy, no i tutaj w ogóle mamy, yy, to, to są napady, a nie, a bo to jest gra, bo mi się pomyliło, że to napada ustawiłem. Mam ustawione Europa, Azja. Dobra, włączyłem sobie Europa. Yy, język, ja mam polski. Zależy od was, czy chcecie, jaki chcecie tam ustawiacie. Yy, strefa blokady automatycznego biegu, to yy, możecie popatrzeć sobie moje ustawienia i sobie potestować na jakiejś mapce. Przełączanie sprintu, automatyczne otwieranie drzwi, ja mam wyłączone, bo to pomaga, jak się edytuje, to nie otworzy wam się od razu drzwi, tylko jakby możecie kiedy chcecie. Yy, aktywacja wspinaczki, przytrzymanie skoku, aktywacja przeskakiwania, naciśnięcie skoku. No i tutaj macie yy, walka, przytrzymaj, by zamienić, to ja mam wyłączone i tutaj w ogóle y, możecie zobaczyć moje ustawienia. Teraz budowla. I y, turbo budowanie ja mam wyłączone, bo to mi trochę przeszkadza. I prosta edycja, to jest y, dość ważne, bo jak chcecie jakby tak lepiej edytować, a nie jesteście jakiś, jacyś super w Fortnite'a, no to włączycie sobie prostą edycję, bo to jakby musicie nacisnąć jeden kwadracik i już wam się edycja robi. Ja mam wyłączone, bo chcę trochę sobie taki challenge zrobić, żeby się właśnie nauczyć tak edytować jak proś. Pro, prosz, kurde, prost. <laughs> Y, tutaj samouczek, dodatkowe opcje gry.
To są z grafiki też przed chwilą chyba były. Powtórki, nagrywanie powtórek, oszczędzanie energii. Aktywuj tryb uśpienia, bo ja mam piętnaście minut, to wy też. To jest taka, jakby, to jest taka średnia i najbardziej popularna. Chyba nad tym nikt za bardzo nie grze. Zagram. Sygnał, interfejs gry, sygnał obrażeń przy celowniku. Celownik włączony. Licznik amunicji w celowniku włączony, bo to się bardzo przydaje na takich strzelankach, bo możecie wiedzieć, kiedy chcecie przeładować, a kiedy nie. Pokazuj rozrzut, tryb pierwszej osoby, określacz, nie wiem, co to jest, ale możecie sobie zobaczyć, ja za bardzo nie wiem. Ilość obrażeń włączne, sygnał obrażeń przy celowniku, tylko trafienie, skala liczb obrażeń, mam sto, opcje interfejsu, rozmiar interfejsu sto, liczba obserwujących włączone, zdrowie gracza włączone i w ogóle wszystko włączone. Zasoby włączone, minimapa i tak dalej. To mam wyłączone. Do błędów, statystyki, statystyki do usuwania błędów dotyczących opóźnienia sygnału. Ja mam to wyłączone i to też mam wyłączone. Postępy w zadaniu włączone, instrukcje sterowania włączone i tryb kreatywny, dane dotyczące bieżącej wydajności też mam wyłączone. Tryb aktywacji budowy, to yy, możecie sobie, o, czułość, jakby czułość myszki, to zależy od was, czy chcecie bardziej machać myszką, czy bardziej y, chcecie tak w miejscu. Y, wiecie, o co chodzi. Tryb pierwszoosobowy sto procent, a stosunek pio, pion poziom jeden do jeden, bo jakby jak macie coś bardziej przechylone, to trochę słabiej się gra. Mm. Tutaj takie. Ym, I teraz czułość myszki, tu możecie sobie popatrzeć moje ustawienia, o co w tym chodzi. I teraz przechodzimy do bindów. Bindy możecie sobie ustawić, jak wam jest wygodnie. Ja mam ustawione takie zwykłe bindy, bo jakby mi jest, nie wiem czemu, ale najlepiej jest mi grać na takich typowo Fortnite'owych bindach. Znaczy na, no tak, ale grałem, no jak grałem na, sobie na Xboxie, to mam w ogóle inne bindy ustawione. Takie jak zawsze. Widzicie pole broni jeden, dwa, trzy, cztery, pięć mam tak samo ustawione jak normalnie. Nie wiem, czemu mi tak jest dobrze. I budowanie tutaj jest tak samo jak właśnie, tak samo jak takie Fortnite'owe ustawienia. No i tutaj emotka B, W ogóle mam takie wszystkie tutaj ustawienia. Sokół zwiadowczy. Możecie teraz sobie popatrzeć właśnie moje ustawienia. Latanie. Pojazdy. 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 Pojazd. Pojazdy. A, no i w ogóle to są pojazdy. Yy. No tu w ogóle takie rzeczy są. Yy, może tryb kreatywny. O, tutaj mam takie ustawienia. Yy. Fall Guys, ja, ja nie gram, w, nigdy nie grałem nawet w Fall Guys. I tutaj są ustawienia do pada? Tak myślę. Czemu? Są... Nie. A, bo to jest sterowanie. Yy, no to tak, takie mam sterowanie. Yy, szybki wybór broni tylko własne. Opóźnienie rombu zero zero zero. Yy, czułość cztery normalna, czułość celownika też cztery normalna. Strefa neutralna kontrolera. To są na kontrolera ustawienia jak coś. Sterowanie stopami wyłączone, bo chyba każdy z was ma ręce. Znaczy, nie, nie, ja nie chcę obrażać innych, co nie mają rąk. Yy, po prostu tak mówię, pojazdy, przyspieszanie dron. To są ustawienia bardziej chyba napada. No, tutaj to są ustawienia moje napada. Możecie sobie zobaczyć. Tutaj edycja, w ogóle pozmieniane wszystko. Okej. No to tu mam takie ustawienia. No i o tako. No to to są moje ustawienia i takie myślę, że najlepsze też, ale bardzo się przydaje reset budowli pod scrollem, bo jakby możecie sobie od razu dać, postawić, zresetować i dać pompę i to jest mega przydatne. To jest chyba na bindach ustawione. Nie wiem, gdzie to jest, chyba na bindach. No i w tym filmiku to jest na tyle, no i widzimy się w następnym. A, jeszcze y, dzisiaj albo jutro, ale bardziej chyba dzisiaj wlatuje y, druga część i teraz to już naprawdę. Y, jutro to już na maksa wlatuje druga część y, grania z Fabianem, aż sobie wygramy. No i to jest wszystko w tym filmiku, nara.